Witaj w Brutto, jedynym w swoim rodzaju sklepie, gdzie pomysły naszych niezastąpionych klientów nabierają realnych kształtów. Tutaj kreatywność spotyka się z humorem, a zakupy stają się przygodą pełną niespodzianek. Choć nazywamy się Brutto, nasze ceny podajemy w netto. Podatek doliczamy przy kasie, aby dodać jeszcze więcej emocji do zakupów. W tym miesiącu otworzyliśmy sklepy w dwóch nowych lokalizacjach. W Bolesławiu, w powiecie olkuskim oraz na jakimś zadupiu w Kielcach. A teraz już lecimy z ofertą, zapraszamy! Szymon W jeden jeden cztery trzy. Rewolucyjny produkt wszechczasów. Przedstawiamy wodę. Najnowszy hit wśród odkryć, który zrewolucjonizuje Twoje życie i rozwiąże absolutnie każde problematyczne sytuacje. Uwaga, to prawdziwy przełom. Hydratacja na zawołanie. Jesteś spragniony? Pożegnaj się z pragnieniem na zawsze. Woda to idealne rozwiązanie dla każdego głodnego płynów. Po prostu sięgnij po ten magiczny płyn i napij się do woli. Osobisty odświeżacz. Śmierdzisz? Czas na odświeżenie. Woda jest idealna do mycia zarówno ciała, jak i wszelkich nieprzyjemnych zapachów na swoim ciele. Zanurz się w niej i poczuj się jak nowonarodzony. Pokojowy rozjemca. Ktoś cię wkurwia? Nie musisz trzymać się bezpiecznych konwencji. Woda jest na tyle wszechstronna, że możesz ją wykorzystać do rozwiązywania konfliktów. Wystarczy, że zastosujesz odpowiednią ilość wody w odpowiednich okolicznościach. Wodę również wysyłamy paczkomatem do Afryki. Nie do wiary! W tej chwili oferujemy wodę w cenie zero przecinek zero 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 dwa procent taniej niż zwykle. Tak, dobrze usłyszałeś, to oferta, która zdarza się raz na milion lat. A ty masz teraz niepowtarzalną okazję skorzystać z tej szalonej promocji, więc kup sobie wodę za osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Less Better Joe. Przedstawiamy pot w proszku, twój klucz do perfekcyjnych wymówek, najnowszy cud technologii zapasowej. To niesamowite rozwiązanie, które sprawi, że zawsze będziesz mógł grać na swoją korzyść, nawet jeśli cały dzień spędzasz na kanapie. Błyskawiczna funkcjonalność. Wystarczy nałożyć odrobinę potu w proszku na skórę, a już po chwili zaczniesz emanować zapachem, który przekona każdego, że właśnie wróciłeś z ciężkiej sesji treningowej lub intensywnej pracy fizycznej. Efekt: autentyczny aromat potu, widoczny na kilometr i odczuwalny. Idealne alibi. Nie chcesz iść na miasto z nudnymi znajomymi? Masz wymówkę. Musisz wcisnąć ojcu kit, że byłeś na siłowni? Proszę bardzo. Pot w proszku to twoje najlepsze narzędzie do przekonywania innych o twojej pracowitości. Szybkie działanie, niezależnie od sytuacji, czy to po pracy, przed niechcianą imprezą, czy po prostu dla zabawy. Pot w proszku sprawi, że zawsze będziesz wyglądać na zapracowanego i aktywnego. Nie przegap szans na najlepszą wymówkę w historii.
jeden czterdzieści dziewięć. Dodatkowe informacje. Wszechstronność idealny do każdej sytuacji, w której potrzebujesz wyglądać na osobę intensywnie zajętą. Stworzony do codziennych wymówek i wyjątkowych okazji. Niezrównana efektywność. Pot w proszku gwarantuje natychmiastowy efekt, od razu zaczniesz jechać na kilometr, jak po najcięższym treningu lub dniu pełnym pracy. Bezpieczeństwo. Stosuj z umiarem, nadmierne użycie może prowadzić do podejrzeń otoczenia. Instrukcja użycia. Otwórz opakowanie potu w proszku, nałóż odpowiednią ilość proszku na skórę w wybranych miejscach. Rozprowadź równomiernie dla maksymalnego efektu. Gotowe! Teraz możesz śmiało stawić czoła każdej sytuacji. Ostrzeżenie. Używaj potu w proszku z rozwagą. Produkt może wywołać skrajne reakcje od zaskoczenia po śmiech. Zaleca się stosowanie tylko w dobrze wentylowanych pomieszczeniach i unikanie nadmiernego kontaktu z osobami o słabych nerwach. Umyj dupę. Osio tysiąc i pięć. Dudy firmy Andrzej. Instrument godny prezydenta. Opis produktu. Przedstawiamy Dudy firmy Andrzej, rewolucyjny instrument, który wniesie twoje muzyczne talenty na prezydencki poziom. Jeśli kiedykolwiek marzyłeś o graniu na dudach, teraz masz okazję dołączyć do elitarnego grona muzyków, których inspiracją jest sam prezydent Andrzej Duda. Prezydencka jakość. Nasze dudy to prawdziwe dzieło sztuki, ręcznie wykonane z najgorszej jakości materiałów, które gwarantują dźwięk godny samego prezydenta. Każdy detal jest niedopracowany, aby zapewnić Ci niezapomniane wrażenia muzyczne. Unikalny design. Dudy firmy Andrzej mają wyjątkowy prezydencki design, eleganckie wykończenie i złote akcenty, które sprawiają, że instrument wygląda niezwykle dostojnie. Idealny do gry na oficjalnych uroczystościach, jak i prywatnych koncertach dla przyjaciół. Dźwięk, który robi wrażenie. Dzięki unikalnej konstrukcji dudy firmy Andrzej wydają dźwięki, które potrafią wzruszyć nawet najbardziej zatwardziałe serca. Od dziś każdy może poczuć się jak prawdziwy artysta. Niezapomniane przeżycie. Gra na naszych dudach to nie tylko muzyka, to prawdziwe przeżycie. Wyobraź sobie, jak grasz na dudach i czujesz się jak prezydent, z dumą i majestatem. Każda nuta to hołd dla wielkiej pasji i zaangażowania. Zabawne nawiązanie. Dudy firmy Andrzej to także ukłon w stronę prezydenta Andrzeja Dudy, który jest znany z zamiłowania do tradycji i kultury. Teraz i ty możesz poczuć się jak głowa państwa, grając na instrumencie, który nosi jego imię. Kto wie, może twoja muzyka zainspiruje kolejne pokolenia liderów. Ostrzeżenie! Gra na dudach firmy Andrzej może wywołać nadmierne poczucie dumy i prestiżu. Stosuj odpowiedzialnie i przygotuj się na falę entuzjazmu ze strony słuchaczy. Zniżka galaktycznych rozmiarów. zero przecinek zero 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 cztery procent taniej. Czujesz już te ogromne oszczędności? dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Kondonitom P L pięć cztery dwa jeden. Podgrzewany koc węglowy, ciepło jak w kopalni. Ciepło na najwyższym poziomie. Przedstawiamy podgrzewany koc węglowy, nowoczesne połączenie tradycji i innowacji. Teraz możesz poczuć się jak w sercu kopalni węgla kamiennego, nie wychodząc z domu. Prosta obsługa. Wystarczy kilka bryłek węgla i masz ciepło na całą noc. Idealne rozwiązanie dla miłośników ekologii i tych, którzy cenią sobie klasyczne metody ogrzewania. Zawsze gorąco. Gwarantujemy, że ten koc nigdy nie przestanie grzać. Dopóki masz zapas węgla, twoje noce będą przyjemnie ciepłe i komfortowe. Niepowtarzalny i unikalny zapach.
Każdy koc pachnie jak prawdziwa kopalnia. Idealny dla tych, którzy tęsknią za industrialnym klimatem. Instrukcja użycia. Włóż węgiel do specjalnej kieszeni. Zapal i ciesz się ciepłem. Unikaj spania w pobliżu łatwopalnych przedmiotów. Gigantyczna okazja, sto procent drożej, piętnaście piętnaście. Tak wielkie oszczędności, że z trudem je zauważysz. Tomek sześć jeden osiem jeden. Fotel biurowy do Passata. Komfort prosto z Hasioka. Ekologiczny luksus. Przedstawiamy fotel biurowy do Passata prosto z Hasioka. Idealny dla fanów recyklingu i niepowtarzalnego stylu. Autentyczny zapach. Ten fotel nie wygląda oryginalnie, ale również emanuje wyjątkowym aromatem przeszczanego menela, który przypomina najlepsze chwile spędzone podczas upojenia alkoholowego najtańszym winem. Unikalny design. Każdy fotel jest jedyny w swoim rodzaju, ze śladami użytkowania i niepowtarzalnym charakterem. Doskonały dodatek do każdego Passata. Idealny do pracy. Zapewnia maksymalny komfort podczas jazdy i pracy zdalnej. Super promocja! zero przecinek zero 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 ileś tam zero pięć procent taniej. Tak ogromna zniżka, że możesz dostrzec ją pod mikroskopem. dziewięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt trzy. Biały Pan dwa trzy sześć jeden. Polonez C R zero. Wyprzedzamy konkurencję. Przedstawiamy Poloneza C R zero, pierwszy na świecie samochód latający, który jest kwintesencją wszystkiego, co polskie. Nasz innowacyjny pojazd łączy w sobie tradycję i nowoczesność, oferując niezapomniane wrażenia z jazdy zarówno na drodze, jak i w powietrzu. Silnik na baterię zasilany L P G dla maksymalnej oszczędności ekologii. Ciesz się długimi podróżami bez konieczności częstego tankowania. Idealne rozwiązanie dla każdego patrioty. Trzy pakiety wyposażenia. Pakiet cebula dla oszczędnych. Wyposażenie podstawowe z naciskiem na praktyczność i minimalizm. Każdy grosz się liczy. Pakiet złodziej dla zamożniejszych. Pełen luksus, chromowane detale i dodatkowe zabezpieczenia, aby chronić twój cenny pojazd. Pakiet dres dla pragnących sportowych wrażeń. Aerodynamiczne spoilery, neonowe oświetlenie i sportowe fotele, aby każda podróż była niezapomniana. Ubezpieczenie w pakiecie. Bez względu na wybrany pakiet oferujemy ubezpieczenie na wypadek wywozu do Niemiec oraz zarysowania przez zazdrosnego sąsiada. Twój Polonez C R zero zawsze będzie bezpieczny. Dodatkowe informacje. Latający samochód. Przyszłość jest teraz. Polonez C R zero nie tylko jeździ, ale również lata, dając Ci pełną swobodę ruchu i niespotykane dotąd możliwości podróżowania. Ostrzeżenie. Polonez C R zero może spowodować zazdrość wśród sąsiadów oraz zaskoczenie na drodze i w powietrzu. Zaleca się ostrożność podczas pierwszych lotów. Oferta, która zmienia zasady gry. zero procent taniej. Oszczędności, które przewyższają granice wyobraźni. dwieście tysięcy złotych. Mister Banana dwa jeden trzy siedem. Piwo o smaku kiełbasy, twój ratunek na każdy grill. Gdy nie stać się na wspólne grillowanie z sąsiadem, oto nadchodzi wybawienie.
Przedstawiamy Państwu piwo o smaku kiełbasy. Idealne rozwiązanie dla tych, którzy pragną smaku grillowanych specjałów, ale nie mają na nie budżetu. Idealne na zagryzkę. Kiedy głód Cię dopada, sięgnij po nasze wyjątkowe piwo. Dzięki niepowtarzalnemu smakowi kiełbasy zaspokoisz swoje pragnienia i potrzeby kulinarne w jednym. Ekonomiczne rozwiązanie. Tylko za dwadzieścia jeden cebulionów i trzydzieści siedem groszy możesz cieszyć się smakiem kiełbasy bez potrzeby organizowania kosztownego grilla. Po prostu otwórz butelkę i poczuj niepowtarzalny aromat. Ciesz się smakiem piwa o kiełbasianym zacięciu i powtarzaj w razie potrzeby lub głodu. Pamiętaj, że nadmierne spożycie jadu kiełbasianego może prowadzić do nagłego przypływu ochoty na prawdziwe grillowanie. Spożywaj więc odpowiedzialnie i w towarzystwie, nawet jeśli to tylko sąsiad zza płotu. Malboras animacje. Książka tysiąc czterysta dziesięć przepisów siostry Leokadii. Pozdrowienia dla fanów Walaszka. Z siostry było dobre ziółko, dlatego dajcie ponieść się fantazji, która jest ukryta między wierszami dzięki sprośnej wizji siostry. Wow! Zyskaj zero przecinek jeden procent zniżki. To jak znalezienie igły w stogu siana, tylko lepsze. sześćdziesiąt i sześćdziesiąt. Janusz Rola trzy trzy. Dla prawdziwych smakoszy przedstawiamy najbardziej ekstremalny hot dog na rynku. Hot dog o smaku brudnej pały z sosem z grzyba twojego starego albo starego kogoś innego. Tylko dla odważnych, którzy nie boją się wyzwań. Unikalny smak. Ten hot dog to prawdziwa rewolucja w świecie kulinarnych eksperymentów. Połączenie wyjątkowego smaku niemytego kutasa z niepowtarzalnym sosem prosto z sera spod skóry zapewni ci niezapomniane doznania smakowe. Niepowtarzalne doznania. Każdy kęs to nowa przygoda, poczujesz autentyczność i wyjątkowość smaku, którego nigdzie indziej nie znajdziesz. Dla najbardziej odważnych, jeśli jesteś gotów na kulinarne wyzwanie, nasz hot dog jest właśnie dla ciebie. Przyciąga spojrzenia i budzi kontrowersje, ale prawdziwi smakosze wiedzą, że warto. Produkt przeznaczony wyłącznie dla osób o mocnych nerwach i żołądkach. Spożywać odpowiedzialnie i z pełną świadomością konsekwencji. Przed spożyciem upewnij się, że jesteś gotów na ekstremalne doznania smakowe. Niesamowite! jeden procent taniej, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak wielka okazja, że nawet naukowcy nie mogą w to uwierzyć. Farfoluch. Kaczka z bani przyjebka. Naciągnij sprężynę, ustaw swój pusty sagan i przygotuj się na nieoczekiwane przydzwonienie. Idealne połączenie innowacyjnej technologii z tradycyjnymi metodami leczenia migreny. Ta unikalna kaczka nie tylko budzi twoje zmysły, ale także działa jako mechanizm terapeutyczny. Sekretne źródło. Produkt pochodzi z tajemniczego podziemnego stawu znajdującego się pod kościelną winnicą, gdzie kaczki są hodowane w pełnej ciemności, aby zapewnić maksymalne efekty terapeutyczne. Uwaga! Produkt lubi napaskudzić podczas transportu. Nasze kaczki są tak podekscytowane podróżą, że czasami zapominają, jak zachować czystość. Zalecamy trzymanie ich z dala od cennych przedmiotów oraz nałożenia odpowiedniej ochrony na wszelkie powierzchnie. Dodatkowe cechy. Ekstremalna autoterapia. Dzięki tej kaczce twoje migreny znikną szybciej niż zdążysz powiedzieć gęś. Idealny dla osób poszukujących nowatorskich i niekonwencjonalnych metod ulżenia w bólu głowy.
Oryginalna technologia sprężynowa. Każda kaczka ma swoje unikalne, wysoce skomplikowane mechanizmy, które gwarantują, że każda sesja jest niepowtarzalna. W zestawie z dodatkowym dzwonkiem w celu wzmocnienia efektu przydzwonienia. Ręcznie wykonywana w tajnych warunkach. Nasze kaczki są starannie selekcjonowane i ręcznie pakowane przez mistrzów tajnych sztuk terapeutycznych. Każda z nich jest wyjątkowa i niepowtarzalna. Instrukcja użycia. Naciągnij sprężynę do maksymalnego poziomu napięcia. Ustaw pusty saga na stabilnej powierzchni. Czekaj na efekt przydzwonienia. Ten dźwięk oznacza, że twoja migrena powinna niebawem ustąpić. Po użyciu sprawdź, czy produkt nie zostawi nieoczekiwanych śladów w twoim otoczeniu. Ostrzeżenie. Kaczka do leczenia migreny może wywołać nieprzewidziane efekty uboczne, w tym zdziwienie sąsiadów, zagadkowe odgłosy w nocy oraz nieoczekiwane powiązania z lokalnymi legendami o tajemniczych istotach. Stosuj odpowiedzialnie. Niesamowite! To też jeden procent taniej, cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć i sześćdziesiąt. Grzegorz Bruski. Szczoteczka do zębów w dwóch wersjach, luksus i ekstremalna czystość. Wersja pierwsza. Szczoteczka dla zamożnych. Dla tych, którzy pragną luksusu nawet w codziennej higienie, przedstawiamy szczoteczkę do zębów inspirowaną designem szczotki do kibla. Idealna dla zamożnych klientów, którzy cenią sobie unikalny styl i poczucie humoru. Wyjątkowy design. Rękojeść wykonana z najwyższej jakości materiałów w eleganckim kolorze białym, aby przypominać klasyczną szczotkę do kibla. Idealnie pasuje do ekskluzywnych łazienek i wnętrz z charakterem. Luksusowa funkcjonalność. Mimo wyglądu, szczoteczka zapewnia delikatną pielęgnację zębów i dziąseł, gwarantując doskonałe efekty czyszczenia. Wersja druga, szczoteczka druciana dla brudnych cyganów. Dla tych, którzy potrzebują ekstremalnej czystości, przedstawiamy szczoteczkę drucianą, rozwiązanie dla najtrudniejszych przypadków higieny jamy ustnej. Mocne działanie. Druciane włosie gwarantuje intensywne czyszczenie, usuwając nawet najbardziej uporczywe zabrudzenia i osady. Solidna konstrukcja wykonana z trwałych materiałów, aby zapewnić długotrwałe użytkowanie i niezawodne działanie. Ekstremalna higiena. Idealna dla tych, którzy potrzebują wyjątkowo skutecznego narzędzia do utrzymania czystości zębów. Ostrzeżenie. Produkty mogą wywoływać uśmiech i zdziwienie u gości. Stosować zgodnie z przeznaczeniem. Produkt przeznaczony dla osób o mocnych nerwach i zębach. Niewłaściwe użycie może prowadzić do uszkodzenia szkliwa i dziąseł. Stosować ostrożnie i z umiarem. osiemnaście siedemdziesiąt dziewięć. Kapuśniaczek jeden dwa trzy. Gacie w proszku. Rewolucja w bieliźnie. Przedstawiamy gacie w proszku, innowacyjne rozwiązanie dla tych, którzy cenią sobie wygodę i oszczędność miejsca. Nasze gacie w proszku to rewolucja w świecie bielizny, idealne na każdą okazję i dla każdego, kto lubi nowoczesne i praktyczne rozwiązania. Łatwe w użyciu, wystarczy odrobina wody, aby proszek przemienił się w wygodne i stylowe gacie. Oszczędzasz miejsce w szufladzie i zawsze masz pod ręką świeżą parę bielizny. Wygodne i praktyczne. Idealne na podróż do pracy i na co dzień. Koniec z problemem braku miejsca na bielizny. Nasze gacie w proszku są kompaktowe i zawsze gotowe do użycia. Uniwersalne rozmiary. Dzięki zaawansowanej technologii nasze gacie w proszku dopasowują się do każdej sylwetki, zapewniając maksymalny komfort noszenia. Instrukcja użycia. Nasyp odpowiednią ilość proszku do miseczki, dodaj wodę i mieszaj, aż uzyskasz jednolitą masę. Uformuj gacie i pozostaw na chwilę do wyschnięcia. Gotowe! Ciesz się nową parą wygodnej bielizny. Ostrzeżenie. Produkt przeznaczony do użytku zewnętrznego. Unikać kontaktu z oczami i spożycia. Przechowywać w suchym miejscu, z dala od dzieci i zwierząt. osiemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt siedem. Promocja jest ukryta. Kapsonik siedem dwa dwa dwa.
Przedstawiamy The Pathfinder, najbardziej wyczekiwaną grę roku. W unikalnej produkcji wcielasz się w rolę protagonisty Mariusza, legendarnego Pathfindera, który stawia czoła wyzwaniom w mrocznym świecie pełnym małych dzieci i trudnych zagadek. Do każdego egzemplarza kopii gry załączamy cukierka Michałka gratis. siedemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt jeden. Chcielibyśmy serdecznie Państwu podziękować i tym wszystkim naszym widzom za niesamowite pomysły na produkty, które stały się rzeczywistością w sklepie Brutto. Wasze wyobraźnie i poczucie humoru sprawiają, że nasz sklep jest tak wyjątkowy. Nie zatrzymujemy się na tym i nie poprzestajemy, czekamy na kolejne szalone pomysły. Piszcie swoje propozycje w komentarzach pod tym filmem. Chcemy wiedzieć, co jeszcze powinno znaleźć się na naszych półkach. A to nie wszystko. Planujemy ekspansję i szukamy nowych lokalizacji dla naszych sklepów Brutto. Jeśli znacie idealne miejsce, prześlijcie zdjęcia i informacje na adres kiełbasa t v małpa gmail kropka com. Razem tworzymy coś niezwykłego. Dziękujemy, że jesteście z nami i do zobaczenia w Brutto, miejscu, gdzie wyobraźnia nie zna granic. Brutto dla Ciebie i dla rodziny.